To na jedynce Bartek kazał próbować?
Ja ale tam jedynkę dam.
To dziwne uczucie.
Co jeszcze raz?
Dziwne uczucie, mówię.
Dlaczego dziwne?
<laughs> Jak tak próbuję stanąć.
Udało się czy nie, bo nie widziałem.
Nie, co ty, gdzie? Bo mi się wydaje, że jakby człowiek już nie wiadomo co zrobił.
Ciężko to idzie. Ale jaką masz ustawioną mapę?
Bartek mi na B kazał przyłączyć.
No ale jak na B, to na B nie postawisz.
No nie wiem, kazał mi.
No to bez sensu.
Pewnie się boi, żebym motoru nie rozwaliła.
Pewnie tak, ale jaki to ma sens?
Trochę przyjemności z jeżdżenia. O, skórka od banana.
Bartek, ale ona na B nie pojedzie przecież. Ale to jest bardzo trudniej. Słuchaj, ale ja próbowałem to B, że ja nie jak, jak mnie ćwiczyłem tam na tym, na tym torze. Tak?
Mam wrażenie, że jak ten, daję mu więcej gazu, to mi z tyłu przyczepność zrywa.
Jak z tyłu, no co, że to, że...
Na, bo, na boki mnie tak rzuca.
Coś ty.
No nie wiem właśnie, co ja źle robię.
Szybciej musisz trochę jechać. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Odpuszczasz i dajesz. Ale ten od, odstęp między odpuszczeniem a daniem jest za, za długi.
Ale...
Ole, huk. <laughs>
Czyli mówisz, odstęp między puszczeniem a daniem jest za długi.
Bardzo, bardzo, za dużo to to samo co ja robię źle, wiesz?
Co? No to czekaj. Wezmę Patrysia. O, ale ty nie zrobiłaś w ogóle strzału z gazu. No, rozpędzasz się, odpuszczasz i dajesz. Ale huk tutaj od tych tłumików. <laughs> Bo ja ich słyszę, nie? <laughs> Wszystko się nagrywa. <laughs> Co?
Martusiak nieźle to ogarnia.
No już.
O, podniosło mi się na parę centymetrów.
Chyba tak, no.
<laughs> Teraz poczułam całkiem inaczej to.
Ojej. Ojej, jak tu się dziwnie siedzi.
Mam wrażenie, że motor zajeżdżę.
U Patrysia to się szybko jedzie, kurwa, na tym. <laughs>
A co tym to ile to ma kucy, to na czym siedzisz?
Eee, ze sto coś tam.
sześćset.
Coś powinno iść dobrze.
<laughs> Śmiesznie. Jeżdżą te, w tej z powrotem.
A może na drugim lepiej, kochanie?
Nie, nie. <laughs>
Kurwa, jak on wyje. Ja...
No tutaj obroty są.
Kurna, ciężka robota.
<laughs> Nawet fajnie się gumuje na ścigaczu. <laughs>
To co, już zapomniałeś?
No. Tylko ta owiewka to wszystko zasłania. <laughs> Dobra, dam Patrysiowi.
O kurwa! Ale mi stanął teraz! O, jaki stres! Za dużo gazu mu dałam chyba.
<laughs> Nie rozjedźcie mnie. <laughs> Tak z ośmiu tysięcy mi się wydaje, ale zobacz, że ja jak jechałem, to tak dynamicznie przyspieszam.
Szybko.
No, nie tak, żeby e, tylko e, e, taki, wiesz, taki dosyć dobrze strzał robię, nie?
Dokładnie tak wyjesz, kochanie.
No, tak by.
Mocno w dół i mocno z powrotem w dół.
Ale później ten taki strzał to już nie tak mocno, nie? Tutaj. Musisz wyczuć, popróbuj.
W dół, ale spokojnie do góry.
Tak, tak. Jak go podnosisz, to tym gazem tak, nie tak, że trzymasz go na maksa cały czas, tylko tak, wiesz, dajesz i od razu odpuszczasz, nie?
On bardzo ładnie podnosi go.
Gorzej, że człowiek jakoś tak, jak to robi, to wszystko tak impulsywnie, impulsywnie, że ja nie wiem, czy ja myślę nad tym, czy ja to puszczam, czy ja robię.
Nie, no właśnie musisz tak impulsywnie, bo inaczej nic z tego nie będzie. Dwa razy mi poszło, ale kurwa tam już jest strach dalej. Bo wiesz, już żeby, czuję, że już lecę, nie?
Na razie chociaż się próbujemy uczyć wstawać, nie? Bo tak na razie człowiek podbija, ale potem weź to utrzyma jeszcze, nie?
No nie, nie.
Ja to mam ochotę od razu drugi bieg wrzucać. Coś mi nawet wyszło raz znowu.
O mi też.
A zgrzałam się już ze stresu?
<laughs>
O kurwa!
Teraz trzeba sobie w głowie poukładać, że jak już pomału uczy, umiemy go naprawdę wsta- wstawać, to kurde, jak to teraz ogarnąć, żeby to jeszcze utrzymać tak równe tempo. A, jakaś ten.
Szkoła jazdy.
Mam nadzieję, że nie najechałam, kurwa, rozjechałam.
Ale co ci się tam stanie? A to nowa opona dobra.
No.
O kurwa, ale zajebałem teraz amorem z przodu, ja pierdolę. Było twarde lądowanie, aż coś tutaj strzeliło, wiesz? O, ładnie.
Kurwa. Ale za bardzo szarpie, kurde, nie umiem tego opanować w ogóle. Teraz nam się paliwo skończy. <laughs>
Ja mam dwie kostki jeszcze.
O kurwa, ale żem zajebała. <laughs> Zapomniałam odpuścić. <laughs> Raz jeszcze. Ale to wciągające?
Dla nich pewnie nudne.
Wychodzi ci nadal?
Czasami. Tak raz na trzy próby.
Patryś już ma dość.
No niestety, trzeba trenować. Trzeba tak wolno.
To, co powiedziałeś, to, że trzeba przy, po odpuszczeniu od razu szybko wstawać, bo faktycznie jak już trochę odpuszczę, bo się zestresuję, że nie chcę tego gazu dać, to już nie staję.
No nie, nie.
Nie.
O.
Właśnie tak, najlepiej już podbijamy, tak, żeby stanie i po prostu nie wiem, co dalej robić.
No jak...
Wiem, bo to trzeba się w tym momencie opanować i zastanowić, że trzeba ten gaz delikatnie trzymać, tak? Ale po prostu jak odpuszczę?
Nie trzymać, odpuszczasz go, tak o.
A, podpuszczam i
Jak jedziesz na jednym kole, to cały czas tak dajesz gazu i odpuszczasz, dajesz i odpuszczasz.
miarowo.
No. Tak
O,
Ale widzisz, bo mi też tak staje i co?
starasz się deli...
I, i tyle, więcej już nie wiem, co mam zrobić ze sobą, nie?
Ale on za wolno jedzie, dlatego. Dalej przejechał, bo szybciej jechał, tam za wolno jechał po prostu.
Generalnie zarąbiste uczucie.
<laughs>
Naprawdę.
Polecamy, polecamy.
Polecamy. Jazda na jednym kole to jest to. Na gumie, przepraszam.
<laughs> Tyle nad ziemią. No może tyle nad ziemią.
Ale rewelacja.
Martuś na gumie.
Rewelacja.
<laughs> Cholera.
Ja tam wolę bez gumy.
Ale pewnie zdjęcia się nie udało żadnego zrobić, nie?
Nie, światła się odbijały czarne.
A.
I to już dalej, nie? Że podskakuje i, i powinien jeszcze od razu dalej.
Bo za wolno jedzie, o.
Mówię, ja tak samo jak tak robię, to od razu upadam, bo się stresuję, nie?
Bo to strach już jest.
A ciepło mi teraz?
Dobry taki sprzęt to jest ta e, S V K, ta czerwona z Ostródy.
Ta...
Ona niski dół ma, to wiesz, od samego dołu, tak?
Tak ja?
No.
Tak w miarę, ale to, to mi się wydaje lepiej staje, to siódemka.
No i lżejsza jest, nie?
Szybciej musi jechać, jeszcze szybciej, nie tak wolno.
Nagrałaś? Nagrałaś? <laughs>
<laughs>
A tutaj będziesz miał filmik. To jest jak blisko poleciałeś. On mówi, ona ty widziałeś, jak ona stała na środku?
Nie.
<laughs> No, to bokiem przejechałeś.
No szybciej trochę jechać.
No.
Ale to tylko na chwilę się staje i opada od razu. A jak jedziesz szybciej, to stabilniej, nie?
Troszkę szybciej musisz je jechać, nie tak wolno. Znaczy się, jak tak tutaj stawiasz czasami tak bardzo wolno jedziesz, to krótko to wyjdzie, bo wiesz, on wysoko poderwie, a zaraz musisz opuścić, bo się boisz, bo ci przechyla, bo coś, nie?
Ja.
Troszkę szybciej, bo jak jedziesz szybciej, to on się nie buja na boki.
Ona jeszcze szybciej jest dużo dół.
No, ale to nie jakoś super szybko, wiesz. Trochę szybciej, nie tak aż wolno.
No, no.
<laughs>
Tobie też podchodziło coś, ten?
Od zero gumowania do gumowania.
Nie. Tak, podnosiło ci się też?
<laughs>
A to też tyle na ziemię się podnosi, nie?
No, ale troszeczkę, nie?
Od czegoś trzeba zacząć.
No tak, no. To zanim to
Mówię, to prędkość, wiesz, tutaj trzeba jednak dużo szybciej jechać, no.
szybciej jedziesz, tak.
No.
Ale stabilniej jest, wiesz? Mi się wydaje.
To już teraz, kochanie, jak będziesz mówił, że idziemy na gumę, to ja już z tobą jadę zawsze.
<laughs>
Będę ja jeździć.
O, teraz ładnie mu wyszło, ale już się przestraszył, wiesz, trzeba było odpuszczać, ale dobrze, że odpuszcza, a nie, wiesz.
Z tobą zawsze. Z gumą, bez gumy, na gumie.
Tak, tak, kochanie, to stanowczo.
<laughs> Z tyłu, z przodu, na zbiorniku.
Teraz już w ciemno idę. Mówisz guma, idziemy od razu.
O!
Teraz, o, ale prędkości złapał, nie?
Tak, bo to musi być trochę prędkości, no od zera to krótko.